Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć wszystkim. Kolejna odsłona Zabezpiecz Auto. Mercedes A M G E-klasa. No co tu mogę dużo powiedzieć? No przejdźmy do sprawdzenia, jak działa nasz system, który zabezpiecza pojazd. Więc wchodzimy do samochodu. Kluczyk oczywiście mamy ze sobą. Sobie tutaj fabryczny kluczyk jest, niech sobie leży. Próbujemy odpalić pojazd. Nic się nie dzieje, nie mogę zrobić. Za chwilę będzie syrena wyła. Powiadomienie kierunkowskazami, że coś się dzieje z pojazdem. Nic nie jesteśmy w stanie zrobić, aż nie odblokuję kodem. Czyli teraz próbuję odblokować naszym kodem, który wcześniej zaprogramowałem. System się rozbroił. Mogę teraz spokojnie odpalić samochód. Teraz co zrobić, żeby znowu zabezpieczyć nasz pojazd? Wystarczy wyłączyć silnik, otworzyć drzwi. System się już uzbroił automatycznie. Nieważne, czy jest kluczyk w środku. Powiedzmy, że ktoś teraz wchodzi do samochodu i znowu ta sama sytuacja. Nic nie może zrobić, zaraz będzie syrenka i kierunkowskazy na zewnątrz. Znowu użyjemy kodu do odblokowania pojazdu. Potwierdził światełkami, kontrolką świateł pozycyjnych, że system został odblokowany. To jest informacja tylko dla nas, nigdzie na zewnątrz nie świeci tymi światełkami i możemy już sobie bezpiecznie odjechać samochodem. Żadnych błędów nie generuje. Samochód jest w pełni sprawny, więc to tyle. Dziękuję, pozdrawiam.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.